Hejka, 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 z tej strony Marika was w kolejnym odcinku na kanale Hiena Team. No i czas chyba zacząć kolejnego vloga, ponieważ, tak jak mówiłam wam ostatnio, dostajemy koło na kilka dni, ale to dopiero w następnym tygodniu, bo dzisiaj mamy czwartek. Po co ja się w ogóle z wami w takim razie witam? Otóż jutro jedziemy na trening, yy, będzie to trening bez trenerki, yy, jednak, no, nieważne, yy, jedziemy sobie oczywiście strefki potrenować, może jakieś torki pobiegać, yy, właśnie będzie i kowu, i kida, no i w sumie to, potem mamy weekend, no a potem e, właśnie dostajemy kowu na trzy dni chyba, na kilka dni. Także ja na razie się z wami żegnam i widzimy się za chwilę, ponieważ obecnie jestem na spacerku z Candy. W ogóle patrzcie, jak pięknie jest. Idziemy zaraz na trening slalomu, tak mi się wydaje. <laughs> Zobaczymy jeszcze, co dokładnie wyjdzie, chociaż chciałabym poćwiczyć e, fliki i wegi, bo w sensie, e, czyli <laughs> ciasne zakręty od człowieka i auto od człowieka, ponieważ no to jest coś, co przydałoby nam się, zwłaszcza że zaraz będziemy biegać właśnie openy, a, a nie mamy tego, także widzimy się już prawdopodobnie na torku. W ogóle muszę się pośpieszyć, bo dzisiaj jest takie piękne słońce i mimo że były w nocy przymrozki, przez to słońce już się błoto roztapia, także chcę wyjść z białymi butami, więc y, trzeba przyspieszyć. Także tak jak mówiłam, oto jesteśmy na torku. Generalnie nie mam za bardzo pamięci na telefonie, ani statywu, więc wam nie nagram za wiele. W każdym razie będziemy właśnie robić ciasne zakręty i auto od człowieka. Potem może jeszcze chwilę slalomu. Dobra, lecimy. Hej, mamy godzinę prawie dwudziestą pierwszą. No ja się właśnie spakowałam na jutrzejszy trening agility. Dzisiaj był trening e, <laughs> właśnie to, co ja mówiłam, czyli te ciasne skręty od człowieka, e, trochę slalomu, ale też potem porzucałam chwilę candy frisbee, dosłownie kilka wrzutów. E, głównie mi po prostu chodziło o to, żeby ćwiczyć regularnie to puszczanie. No i jutro trening strefek, tak naprawdę głównie, bo pewnie coś sobie na torku pobiegamy, ale właśnie to będą bardziej sekwencje pod strefki, w sensie, żeby poćwiczyć sobie strefki w sekwencjach. Okej. <laughs> Ktoś tu ma bardzo ochotę na pływanie, widzę. Hiena, jeszcze jest trochę za zimno, wiesz. Mamy dopiero ósmego marca, no tak dzisiaj Dzień Kobiet. Hejka, hejka, witamy was. Jest niedziela, dziewiątego marca i...
A ulubioną liczbą jest sto
E, I jesteśmy na spacerku z kundlakami. Mamy trzy kundlaki, właśnie już wracamy właściwie. E, no i tak. Generalnie wam jeszcze nie zdałam raportu z treningu ostatniego, co był Kowu, Kita i Candy e, z piątkowego. No i generalnie nie miałam za bardzo kiedy to zrobić, więc może dzisiaj to zrobię, może nie. Zobaczymy. W każdym razie jest piękna pogoda, mamy właśnie dziewiątego marca, a dwadzieścia stopni. Więc y, ja jestem na krótki rękawek. Proszę bardzo. I jest mi gorąco. Hejka, hejka. <laughs> Hej, jesteśmy na spacerku w trójkę. Yy, to znaczy w sensie z trzema psami jestem. No więc yy, chcę w końcu podsumować tam ten trening, ale to będzie turbo krótkie, szybkie podsumowanie, bo generalnie nie widzę potrzeby jakiegoś większego podsumowania, a więc yy, to, co się wydarzyło, to między innymi po prostu Candy robi sama już wszystkie totalnie przeszkody, to znaczy pierwszy raz zrobiła całą huśtawkę sama. Także teraz będziemy już to wszystko w sekwencję wkładać, sekwencje w jakieś krótsze torki, łatwiejsze. No i w końcu wkrótce będziemy prawdziwe torki biegać, takie openowe, no i zawody oczywiście. Także zobaczymy, czy się wyrobimy do, do jakich zawodów uda nam się wyrobić, bo generalnie slalom, o dziwo, slalom to chyba obecnie jest przeszkoda, którą robi tak naprawdę najlepiej, w sensie nawet jeżeli ma jakiś dzień, tak jak ostatnio było, to jeszcze wcześniej, to ja chyba wam nawet opowiadałam, że właśnie ona totalnie nie chciała wbiec do tunelu, nie? Miała mętlik w głowie, totalne zamieszanie, a i tak robiła pięknie slalom. Więc generalnie slalom to na razie jest przeszkoda pewniak. Czasem zdarzy się, ale to też trochę z mojej winy, że ja ją na przykład wypchnę za bardzo albo coś, to wtedy na przykład nie wejdzie dobrze w slalom. Ale generalnie właśnie jeżeli robi slalom, to jakoś w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach <laughs> jest to moja wina. Robi go pięknie do końca, także ja jestem zadowolona. E, tak. No i generalnie już mamy trochę problem z tym, że ona e, schodzi z składki. W sensie zatrzymuje się, a potem trochę pod, podreptuje do mnie. Także to trzeba pilnować, żeby mi e, nie, nie uciekała ze strefek. E, palisadę robi ładnie. E, no, więc generalnie jeżeli chodzi o, o przeszkody, no to wszystkie ma ogólnie ogarnięte, ja się bardzo cieszę. E, trochę właśnie biegałyśmy ostatnio już te nowe torki, takie bardziej sekwencje z tych torków. Także powinno być ok. Jak możecie zobaczyć, mamy dwa pieski e, i to właśnie od wczoraj. Z tego co mi wiadomo, to w sumie do jutra i jakby ja się tak jarałam, dobra, będziemy mieć e, dwa psy na kilka dni, tyle dla was ponagrywam i <laughs> jak się okazało, mamy psy e, od poniedziałku, w sensie koło, mamy od poniedziałku do środy, więc generalnie najgorsze dni, bo po prostu początek tygodnia mam zawsze najbardziej zabiegany, więc niewiele wam pokazuję. Zresztą ja sama i tak tych psów niewiele mam, bo one generalnie w dzień jeżdżą z moim tatą do pracy.
Także tak, pokażę Wam dzisiaj trening dwóch psów, ponieważ mamy zaplanowany fitness. O czym zaraz w ogóle Wam też opowiem, bo to jest turbo fajna historia. Ja się turbo się cieszę, <laughs> więc zaraz Wam więcej o tym opowiem, tylko w ogóle złapię może oddech. W końcu jestem widoczna, także <laughs> przejdźmy do rzeczy. Tak jak mówiłam, będzie trening dwóch psów i będzie to trening fitness. A ja może wam rzucę na drugą kamerę jednak. Ponieważ mamy zaplanowany trening fitness, no i jak to się stało? Ogólnie chodzi o to, że po prostu e, załatwiłam, powiedzmy, e, no, osobę, która nam układa fitnessy. Także teraz przez najbliższe trzy tygodnie będziemy mieć układane fitnessy, no i dzisiaj pierwszy taki trening. I generalnie jeszcze nie wiem, czy wam polecam. E, na razie nie będę mówiła, kto to, <laughs> jak generalnie, chociaż nie no, słyszałam, rozmawiałam z znajomymi, no i generalnie <laughs> bardzo pozytywne są opinie, a na razie też mam spoko opinię na ten temat. Ale chodzi o to po prostu, że mam rozpisany, e, co tydzień mam rozpisywany plan tygodniowy na treningi fitness z Hienką. E, no i tam w ogóle mam rozpisane wszystko, od rozgrzewki, jakie mają być właśnie ćwiczenia, ile razy w tygodniu, co i tak dalej. Także generalnie dzisiaj zaczynamy. No i właściwie teraz jest taka rozgrzeweczka, czyli trochę sobie pochodzimy. Zresztą przed chwilą wróciliśmy do domu, także trzeba po prostu piesy wyprowadzić. No i tak, no i jeżeli chodzi o Kowu, to generalnie nie wiem, czy on w domu ma jakieś fitnessy. Nie mam, nie dostałam żadnych komend, także będziemy na razie robić sobie coś tak bardziej przez kształtowanie. No i generalnie zobaczymy, co dalej będzie. E, wczoraj już sprawdzałam, bo akurat wczoraj musiałam e, nagrać hienkę właśnie pod ten plan treningowy. E, nagrać hienkę w pozycjach kilku. No i generalnie coś tam z Kowu... Nie wiem, nie mogę powiedzieć, że potrenowałam, ale coś tam zaczęłam trenować w wejście przodami na target, także na podest. Także zobaczymy, jak to się rozwinie. Coś dzisiaj sobie z Kowu potrenujemy, a z Hienką no już będą poważne fitnessy. Trzy tygodnie poważnych fitnessów, takich mm, bardzo profesjonalnych. Hejka, zapraszam na długi kącik pogadankowy, ponieważ tak naprawdę skomentuję teraz trzy treningi, więc tak, jeżeli chodzi o pierwszy, no to to był no taki nasz dosłownie pierwszy układany właśnie przez profesjonalistkę, że tak się wyrażę. E, także no oczywiście rozpoczął się jakąś tam rozgrzewką. E, no i jeżeli chodzi ogólnie o ten trening, to było to takie mm, przypomnienie różnych e, właśnie pozycji, e, wchodzenie, nie wiem, przodami, tyłami i tak dalej. Po prostu takie podstawowe rzeczy dosyć łatwe, żeby właśnie, żebyśmy się sprawdziły trochę. No i jakby, nie wiem, czy muszę tutaj to mówić, ale po prostu no nie było najmniejszego problemu, wszystko jakby Hienka ogarniała, ja również. No i tak, jeżeli chodzi o ten trening, to był to też pierwszy trening mój na dwa psy.
No i potem sobie właśnie z Kowu, tak jak mówiłam, porobiłam trochę te podstawy takie totalne do fitnessów, czyli tutaj był akurat target przodami. Robiłam to dzień wcześniej e, z nim, także generalnie on coś tam nieco bardziej e, ogarniał niż właśnie tego dnia poprzedniego. E, natomiast no bardzo on się e, właśnie ekscytował, tak e, wręcz e, ta ekscytacja przechodziła w taką frustrację, no taki trochę border e, z niego <laughs> był na tym treningu. E, także no ni- niestety nie udało się tego zrobić przez kształtowanie, musiałam to robić przed naprowadzanie, o- bo nawet przy tym naprowadzaniu on się strasznie ekscytował i właśnie nie wiem, czy on ma tak przy nauce nowych rzeczy, czy... Znaczy ogólnie mm, wiem, że nawet, e, no trochę to jest takie dziecko z A D H D jeszcze, że nawet e, jak go proszę siad, to on wytrzyma dwie sekundy, a potem zaczyna się kłaść, o w ogóle, no tutaj było ideal, idealnie pokazane po prostu, gościu zaczął zgadywać, nie wiedział, co się dzieje, e, także tak. E, no to było już do przepracowania i nie nagrałam, więc od razu powiem, że następnego dnia, jak robiłam trening z Candy, z nim również zrobiłam jeszcze jeden trening, ale nie był to już trening w żadnym stopniu jakby fitness, tylko po prostu ja z nim zrobiłam trzymanie pozycji, siad, leżeć i po prostu takie czekanie, cierpliwość, e, ogarnianie <laughs> rzeczy. No i tutaj w ogóle są słodkie pieski, same święte po treningu, strasznie mnie to rozczuliło. No, słodko sobie leżały. Także tak, mówiłam, że skomentuję trzy treningi, także od razu lecimy z kolejnym. E, to również był trening właśnie na dwa psy tutaj. Tak jak mówiłam, z Kowu zrobiłam tak naprawdę tylko te pozycje już bez żadnego podestu, żadne nowe rzeczy, tylko właśnie już taka typowa, typowe ćwiczenie cierpliwości. Oczywiście z Candy zaczęłam od rozgrzewki. No i to był również trening układany przez, em, no nie przeze mnie. E, także tak, tu w ogóle są no same urywki, dałam wam najciekawsze fragmenty, także żeby nie było. E, no, dosyć długie te treningi wyszły na te dwa psy. Mm, Mam wrażenie, że nieproporcjonalnie dłu-, du-, dużo ten czas urósł. E, trochę też ja nie ogarniałam, co i jak zrobić. No i tak, w ogóle <laughs> tu jest, e, ulub-, okazało się, że Candy ma swoje nowe ulubione ćwiczonko i jest to właśnie tarzanie, czołganie, o. E, czołganie się. Także tak, e, macie tutaj też w przyspieszonej wersji, zaraz będziecie mieli. No i co? No były jakieś E, elementy, ale no nie było żadnych tak naprawdę elementów, które by nam sprawiały trudność, także wydaje mi się, że całkiem spoko i tak jesteśmy na całkiem spoko poziomie tym fitnessowym, mimo że właśnie ja nie jestem profesjonalistką, nigdy za bardzo z jakim- żadnym profesjonalistą się nie, mm, nie konsultowałam właśnie. No dobra, i tak naprawdę to by było na tyle z tego treningu. E, tak, jeżeli chodzi o moje wrażenia ogólnie z, z tej, nie wiem, nie, no nie wiem, czy to można nazwać współpracą. Po prostu ogólne wrażenia z tego planu ułożonego, no to ja, ja jestem bardzo zadowolona, było super, e, całkiem spoko cena, proporcjonalnie do jakości, tam wszystko było jakby, e, dużo właśnie pracy włożonej, wszystko rozpisane było, rozgrzewka, cooldown, no po prostu wszystko po kolei, także ja jestem ogólnie bardzo zadowolona. No i tak, ostatni trening, e, który dzisiaj Wam opiszę, e, no to właśnie to były interwały na dworze, w sensie sprinty do zabawki.
E, w formie interwałów, tak? E, no i no nie będę tutaj już dużo mówiła, po prostu tak były różne sprinty. Ja jestem tak, jak mówiłam, już yy, kilkukrotnie zadowolona. No i tak naprawdę to by było na tyle z tego vloga. Do zobaczenia, cześć i pa. A, no i jeszcze potem byliśmy na treningu sobie, coś tam potrenowaliśmy yy, szesnastego marca. Także tak, tu macie akurat jak się ganiają jeszcze przed treningiem. Dobra, pa, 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 dosłownie już jakby koniec.